Przepraszam, czy na końcu tam dobrze mnie słychać? Tam na końcu? Tak? Dobrze. Dobry wieczór. Rozumiem, to lepiej zbierać, co? Ja jestem Mateusz Ślozowski. Ja należę do Stowarzyszenia Ochrony Zdrowia Medycy Nadziei. I tak chciałem skorzystać, póki jeszcze nie ma tutaj pani Katarzyn, że powiem Państwu o formularzu, o którym pewnie już część z Państwa słyszała. Formularz znajdujący się pod adresem medycyna bez przymusu kropka p l, tam między nazwą jest, są jeszcze myślniki, proszę na to zwrócić uwagę. Do czego ten formularz jest? On ma za zadanie z, zrzeszać nasze środowisko medyczne. Ja może tutaj zjadę do samego formularza. Później domyślnie pod, na platformie Discord. Natomiast żeby się tam dostać do platformy, musimy jakby ten formularz wypełnić. Ja go tutaj postaram się na szybko Państwu pokazać, jak to działa. Wypełniamy z imienia, nazwiska, numer telefonu, y, oczywiście e-mail. Bardzo ważne jest wypełnienie województwa z, raz, z racji tego, że później jak przejdziemy do platformy Discord, to powiem Państwu e, dlaczego. Jest tutaj pytanie, czy należysz do stowarzyszenia. Można dać niezrzeszony. Następnie wyuczony zawód. Ja jestem fizjoterapeutą. Zawód wykonywany również fizjoterapeuta. I tu jest taka również ważne pole, co możesz zrobić dla zespołu, twoje mocne strony, hobby. Ja zajmuję się również grafiką komputerową, także ja tutaj taką informację piszę. No i oczywiście Tu troszeczkę więcej zachęcamy do, dzień dobry, do napisania. Oczywiście, żeby formularz móc wysłać, trzeba wyrazić zgodę. Tu się możemy zapoznać z obowiązkiem informacyjnym. My jako koordynator tego projektu jesteśmy, a organizacje wspierające P S N L I N, Fundacja Nowe Spektrum, pani Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź, Polska Siła Jaworzno, Bronimy Munduru. A tutaj kolega, który jakby automatyzuje tą warstwę wizualną, którą widzimy. Dobrze, wyślemy formularz. Taki formularz zostaje wysłany, otrzymujecie na swoją skrzynkę mailową maila, już chwileczkę. Jeszcze coś nie dotarło, ale tak, po naszej stronie dostajemy informację od Państwa, e, wszystkie te pola, które zostały wypełnione, my je tutaj w mailu widzimy, e, wiadomość oczywiście. Państwo dostajecie troszeczkę innego maila. E, Maila, w którym w treści jest link do platformy Discord, który, który sobie można po prostu przekopiować do przeglądarki i otworzyć. I przekieruje nas do takiego miejsca. Taka y, szara grafitowa y, strona. To jest cała aplikacja y, Discord. Wytłumaczę tutaj pokrótce, o co, o co tutaj chodzi. To możliwe, Państwo nie znacie tej platformy, natomiast młodsza część społeczeństwa, młodzież, jacyś gamerzy, którzy grają, bardzo dobrze tą platformę znają. No my jakby używamy tego do komunikacji, zawieszania jakichś ważnych informacji, no i oczywiście jakiejś organizacji naszej pracy. Wchodząc tutaj, będziecie Państwo tak naprawdę na początku tutaj z lewej strony widzieli takie najważniejsze, można powiedzieć, początkowe informacje, z którymi jak najbardziej zachęcam się zapoznać. Ułatwi nam to w przyszłości pracę. Jest też platforma Poradnik, tutaj dosyć takie proste informacje są dotyczące no, obsługi tej platformy Discord, poruszania się po tym. Natomiast Państwo na początku trafiacie tutaj jako osoba, której nie zostały jeszcze przydzielone żadne role, stąd no tutaj powiedzmy to drzewo nie jest zbyt rozwinięte. Natomiast jeżeli zostaniecie Państwo przydzieleni do, do jakiejś roli, może to być rola taka związana z osobą niezrzeszoną, czyli niezwiązana z, ze Stowarzyszeniem Medyków Nadziei bądź Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Ja może pokażę. I w tym momencie to drzewo, proszę zauważyć, bardzo rozwinęło się i mamy tutaj tak naprawdę dużo więcej ogólnych kanałów tematycznych. Co zwraca uwagę, to, to na pewno to, że utworzone zostały tutaj takie główne kanały związane z naszymi zawodami. Może otworzę jeden. No i trwają tu cały czas jakby różne dyskusje. Będąc w kanale fizjoterapeutów, nie ma nic przeciwko, żeby tutaj móc uczestniczyć w rozmowach związanych z województwem. I tak samo widzimy, że tutaj jakby osoby z różnych miejscowości piszą różne informacje. Jest to o tyle ciekawe, dlaczego to zostało w ogóle stworzone. Ponieważ wspólnie tam z Polską Siłą Jaworzną, która nas bardzo mocno w tym projekcie tutaj wsparła, za co dziękujemy, doszliśmy do wniosku, że osoby w takich bardzo dużych placówkach medycznych, jakimi są szpitale, tak naprawdę mogą mieć problem, zwłaszcza przed tym pierwszego marca, ze sobą rozmowy i porozumieniem się. Jeżeli ktoś pracuje na jednym oddziale, no to wiadomo, widzimy się, wymieniamy się spojrzeniami albo znamy się bliżej lub dalej. Natomiast jeżeli chodzi o inne oddziały, no może być to problem i okazuje się, że tutaj już mamy takie przypadki, że osoby pracujące w danej placówce medycznej czy w szpitalu, no już ze sobą jakby rozmawiają. Co jeszcze Państwu tutaj chciałbym powiedzieć?
Jest tutaj wdrożony, wspomniałem, proces pewien automatyzacji, ale jakby to nie jest dla nas, na, dla nas widoczne, natomiast my w przyszłości chcemy również rozwinąć taką możliwość, żeby w ramach, powiedzmy, tego zrzeszania się w, w tej platformie Discord mieć też w przyszłości możliwość wysyłania wiadomości S M S do, do ludzi. O co chodzi? No nie wszyscy widzimy już, że jakby są w stanie zaznajomić się z, z tematem takim. No my też musieliśmy się tego nauczyć. Jest to coś dla mnie osobiście też nowego, ale jest to do ogarnięcia. Natomiast no, jest dość duża część osób, którzy, no, można powiedzieć, nie dadzą jakby rady. Dlatego w przyszłości myślimy też o uruchomieniu bramki S M S i można powiedzieć, że oczywiście nie będąc na Discordzie, ale przechodząc przez ten formularz właśnie Medycyny bez przymusu, dajecie nam Państwo jakby możliwość kontaktu z Wami. No i wszyscy wiemy, jak alert R C B działa. Działa bardzo dobrze, to się sprawdza. Czujemy się, można powiedzieć, troszkę bezpieczniej, wiedząc, że no powiedzmy warunki pogodowe się zmienią, co faktycznie za jakiś czas ma miejsce. Także potwierdza się to. Nie wiem, co tu jeszcze jakby więcej Państwu powiedzieć na ten temat. No tak jak mówię, rejestrujemy się poprzez formularz, otrzymujecie maila z linkiem do rejestracji na tej platformie. Tutaj moja małżonka, która, można powiedzieć, wszystkie osoby, które zostały już przyjęte, wysyła takie wiadomości. W lewym górnym rogu takie powiadomienia od Aleksandry będziecie widzieli. Proszę je otwierać, bo w tym momencie Aleksandra jest w stanie jakby Państwa zweryfikować. Bo też chcemy, żeby osoby, no, które w jakimś stopniu mogą nam być nieprzychylne, no nie chcemy ich tutaj, no wiadoma rzecz. Z mojej strony to tyle.